Witaj, tu Solverize. Mamy teraz takie zadanie dowodowe. Wykaż, że liczba cztery do potęgi dwa tysiące siedemnastej dodać cztery do potęgi dwa tysiące osiemnastej dodać cztery do dwa dziewiętnastej dodać cztery do dwa tysiące dwudziestej jest podzielna przez siedemnaście. Nie jest to zbyt trudne, skomplikowane czy długie zadanie. Tą liczbę, która tutaj jest zapisana, ja sobie zapiszę w ten sposób, że wyłączę przed nawias cztery do potęgi dwa tysiące siedemnastej, bo to jest najmniejsza z tych potęg, które tu, które tu występują. I często tak robimy, jak mamy dodawanie, odejmowanie potęg, że sobie wyłączamy przed nawias, bo nie mamy takiego prawa działań na potęgach, które by nam pozwalało coś zrobić z tymi potęgami bezpośrednio, jakoś dodać na przykład wykładniki, tak się nie da. I teraz jak tutaj było cztery do dwa siedemnastej i wyłączyłem to przed nawias, no to tutaj muszę napisać jeden, bo jeden razy to, to jest to samo. Dodać. Teraz tutaj muszę podzielić to tak jakby przez cztery do dwa siedemnastej, czyli odjąć wykładniki. No to będę miał cztery do potęgi pierwszej. Tu znowu podzielę, znowu odejmę wykładniki, mam cztery do drugiej i tutaj jeszcze raz, czyli mam cztery do trzeciej. Ta liczba jest tutaj równa tej liczbie danej. No i dalej co z tego otrzymujemy? jeden dodać cztery to jest pięć, dodać szesnaście to jest dwadzieścia jeden, dodać sześćdziesiąt cztery to jest osiemdziesiąt pięć, czyli osiemdziesiąt pięć razy cztery do potęgi dwa tysiące siedemnastej. I tak to można właśnie zapisać. No a to już jest praktycznie wszystko, bo osiemdziesiąt pięć to jest siedemnaście razy pięć, no i to jeszcze pomnożę przez cztery do potęgi dwa siedemnastej. Zauważę, że ta liczba pięć razy cztery do tej potęgi jest liczbą naturalną. No to znaczy, że jeżeli mam taki iloczyn siedemnaście razy jakaś liczba naturalna, to to jest liczba, która jest podzielna przez siedemnaście. No bo to jest wielokrotność siedemnastu, naturalna wielokrotność siedemnastu. No i w ten sposób właśnie udowodniliśmy to, tą podzielność. Zapraszam Cię do oglądania następnych moich filmów.